W 1874 roku w Jabłoniu, które obecnie leży w województwie lubelskim, trwały silne naciski, by mieszkańcy porzucili swoją wiarę katolicką i przyjęli prawosławie. 29 października hrabina Jadwiga Lubieńska zapisała w swoim dzienniku, że do wsi sprowadzono wojsko, a ludzi z Jabłonia i okolicznych miejscowości zgromadzono w jednym miejscu, by zmusić ich do zmiany wyznania. Wszyscy odmówili. W odpowiedzi wielu z nich doświadczyło brutalnego traktowania. Kładziono ich na ziemi i katowano aż do połamania kości. Najbardziej cierpieli ci, którzy trwali przy swojej wierze, zarówno dorośli, jak i dzieci. Wiosną 1875 roku w Jabłoniu zaczęły dziać się rzeczy niezwykłe. W kwietniu i maju dzieci zaczęły opowiadać, że widziały na polu lub unoszącą się nad nim jasną postać kobiety. Widzenia się powtarzały, a wiadomość o nich szybko rozniosła się po okolicy. Do Jabłonia zaczęli przybywać ludzie, pieszo i furmankami. Świadkowie mówili, że widzieli kobietę w bieli z dzieckiem na ręku, czasem biskupa, a czasem trzy bijące serca. Nawet zarządca majątku, Niemiec o nazwisku Schenke, relacjonował, że widział świetlistą postać stojącą pomiędzy dwoma chorągwiami. Wkrótce pojawiły się tysiące pielgrzymów. Historyk Kraszewski podaje liczbę nawet 6000 osób. Władze rosyjskie zareagowały natychmiast. Rozkazały zaorać miejsce objawień i otoczyły je strażą, ale ludzie nadal przybywali. Ostatnie objawienie miało miejsce pod koniec czerwca 1877 roku. Maryja powiedziała wówczas, że udaje się do Gietrzwałdu, by tam nieść pocieszenie, i zapowiedziała, że po 100 latach powróci, by chodzić od domu do domu. Na miejscu objawień, na sośnie oraz dwóch kamieniach pozostały ślady stóp. Jedna większa, druga mniejsza. Dziś miejsce to upamiętnia kapliczka. I rzeczywiście, w 1977 roku, dokładnie 100 lat później, do parafii Swory przybył obraz Matki Bożej Częstochowskiej, który nawiedził domy mieszkańców. Tylko nieliczni pamiętali wtedy starą zapowiedź Maryi, że będzie chodziła od domu do domu.
Oto, co Najświętsza Maryja Panna przekazała do Polaków w tych objawieniach. Objawienie pierwsze z 1875 roku. Przychodzę do was jako Pani pokoju. Nie bójcie się. Niebawem zostaniecie uwolnieni z prześladowań za wiarę, a wasz kraj, którego jestem królową, powstanie z kolan przed zaborcami i zostanie wyzwolony. Drugie objawienie z 1875 roku. Trwajcie w wierze i módlcie się o pokój na waszych ziemiach i w waszych sercach. Trzecie objawienie z końca czerwca tego samego roku. Jesteście narodem wybranym. Pan Bóg, Ojciec świata i wszechświata, Stworzyciel wszystkiego, umiłował was, jak i ja was umiłowałam w sposób szczególny. Matka Boża już wtedy mówiła o Polsce jako narodzie wybranym. Czwarte objawienie z 7 lipca 75 roku. Nie lękajcie się. Przychodzę do was jako wasza matka z niebios. Oto bowiem wkrótce pokój zatriumfuje. Gorliwie się módlcie i nie bójcie się prześladowców. Oto bowiem prześladowców dosięgnie kara, a wy wywyższeni będziecie w oczach Boga. Odmawiajcie różaniec, On jest waszą tarczą i mieczem przeciw wszelkiemu złu, a wszystkie wasze sprawy mnie zawierzajcie. Wkrótce znów do was przyjdę, tym razem będzie was bardzo wielu. Piąte objawienie miało miejsce 30 lipca 1875 roku. Przybywam do was dziś, aby wlać w wasze serca nadzieję. Trwajcie w mym Synu Jezusie Chrystusie, a wasze życiowe drogi, mimo ziemskich trudności i uciemiężenia ze strony waszych prześladowców za wiarę, zaprowadzą was do Królestwa Niebieskiego. Jak krew mego Syna was oczyszcza, tak wasza krew przelana za wiarę oczyszcza wasze drogi ziemskie i dusze. Objawienie szóste z 15 sierpnia tego samego roku. Ja przynoszę wam pokój i dobrą nowinę, radość i szczęście serc otwartych na mnie i mego Syna. Niebawem skończy się wasza niedola, a pokolenie tej ziemi w niedalekiej przyszłości poprzez pobożność otrzyma wielką łaskę. Módlcie się na różańcu i trwajcie w wierze, albowiem, ukochane dzieci, kto z was wytrwa, ten posiądzie szczęście na wieki. Objawienie siódme z 20 sierpnia tego samego roku.
Ja jestem matką nieba i ziemi, królową Polski i świata. Trwajcie, drogie dzieci, w wierze, a nie przeminie wiele pokoleń, gdy na waszej ziemi powstanie ziemski dom mego Syna. I choć każdy kościół jest jego domem, ten będzie szczególnie umiłowany, tak jak i ja was umiłowałam i kocham całym sercem. Objawienie ósme z 4 września. Ja przychodzę do was jako królowa pokoju. Ziemia ta zazna jeszcze wiele krwi i cierpienia, ale wasz kraj został już i nadal zostanie wywyższony ponad wszystkie inne. I choć wiele zła będzie się starało to zniszczyć na wszelkie sposoby, to ich trud daremny. Wasze serca muszą być zawsze otwarte na Boga w Trójcy Przenajświętszej i na mnie, a ja zawsze będę czuwała nad Polską. Poprzez waszą krew zmyjecie wiele grzechów waszych przodków, którzy na tej polskiej ziemi żyli w pogaństwie przez długie wieki. Ale na końcu zapanuje tu pokój, miłość, radość i szczęście. Objawienie dziewiąte z 23 grudnia. Ja jestem królową nieba, ziemi, pokoju i łask. Otóż, drogie dzieci, przychodzę do was oznajmić wam, że tak jak w przeddzień wieczerzy wigilijnej, gdy z mego łona przyszedł na świat Bóg w ludzkiej postaci, który zbawił wszystkie pokolenia tej ziemi i całego świata, tak i pragnę od was, byście otwartymi sercami, z różańcem w dłoni, narodzili się na nowo i pokonali dręczące was zło ciemiężycieli. Wasza krew będzie błogosławiona. Trwając w Jezusie Chrystusie, trwajcie we mnie, a ja wam błogosławię i jeszcze nie raz ochronię od złego. Oddając serce mnie, oddajecie je Synowi mojemu. Objawienie dziesiąte z 13 stycznia 1876 roku. Nie bójcie się. Podejdźcie bliżej, tak blisko, jak blisko jesteście mego serca, i w nim, i z nim, a ja z wami. Nie martwcie się o jutro ani o przyszłość, bowiem przyszłość dla was jest jasna i przejrzysta, pełna miłości. Weźcie różańce i niech te różańce jak tarcza bronią was od wszelkiego zła. Zło upadnie zawsze, dobro zawsze zatriumfuje. Otwórzcie swe serca na mnie, nie tylko na modlitwie, ale i w życiu codziennym. Czuwam nad wami i niebo czuwa nad wami. Wkrótce zatriumfuje pokój. Objawienie 11 z 27 stycznia 1876 roku. Zapowiedź odzyskania niepodległości i cudu nad Wisłą.
Nie minie 50 lat, a odzyskacie wolność. Wasi ciemiężcy zostaną zgładzeni i choć będzie im się wydawało, że wasza stolica stoi przed nimi otworem, ja im tę drogę zamknę. Bądźcie zatem dobrej myśli, trwajcie w wierze i miejcie mnie w sercach, tak jak jesteście w moim sercu. Kto trwa przy mnie, ten nie zginie na wieki. Waszą bronią jest różaniec, używajcie go, a wasze modlitwy na nim zanoszę do Ojca Niebieskiego. Do zobaczenia niebawem, błogosławię was. Objawienie 12 z 12 marca 1876 roku. Dziś stajecie w obliczu wyboru, życie wieczne i udręki ziemskie, które wkrótce przeminą, czy też sprzedaż dusz w zamian za przywileje. Pamiętajcie, aby podjąć dobrą decyzję, którą ukazali wam już ci, którzy przelali krew za jedyną prawdziwą wiarę w Boga żywego w Trójcy Przenajświętszej i za poświęcenie waszych serc mi. Trwajcie w prawdzie i w prawdziwej wierze, a ona was wyzwoli. Zawsze będę z wami, i ja, i mój Syn, i Bóg w Trójcy jedyny. Objawienie 13 z 13 maja 1876 roku. Drogie dzieci, nie bójcie się tego, co złe w tych doczesnych czasach, albowiem Bóg ma plan względem was i okolicznych miejsc. W niedalekiej przyszłości nieopodal was stanie dom Boży na wzór duchowych łask z dalekiego kraju na zachodzie. Będziecie z niego czerpać wszystko, co najpiękniejsze pełnymi garściami, a każde zło zostanie zgładzone. Ufajcie, wierzcie i trwajcie, a dostąpicie pełni Bożego miłosierdzia. Od 8 grudnia 2021 roku mieszkańcy Jabłonia nie mogli wyjść z podziwu. Choć za oknami zima w pełni, śnieg pokrywa pola wokół, a temperatura spada poniżej zera, przy kapliczce Matki Bożej Królowej Pokoju działo się coś niezwykłego. W miejscu, gdzie o tej porze roku powinien być tylko mróz i śnieg, rozkwitły róże. I nie były to pojedyncze kwiaty, lecz obfite, żywe kwitnienie, które trwało od uroczystości niepokalanego poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Kapliczka w Jabłoniu, miejsce modlitwy, historii i nadziei, zaprasza dziś wszystkich do zatrzymania się w ciszy serca, do zawierzenia Bogu przez ręce Maryi. A rozkwitłe róże, mimo zimowej aury, niech będą znakiem, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych.
Najświętsza Maryjo Panno, Królowo Polski, módl się za nami. Amen.